Witajcie, z tej strony Agroknerarz na kanale Hodowla Z D W i jesteśmy w filmie z lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego i w tym filmie pokażę Wam, co od ostatniego filmu się zmieniło w hodowli, a zmieniło się trochę. Na wstępie chciałbym podziękować za w ogóle <laughs> bardzo, bardzo miły odzew pod tym filmem z roku hodowli Z D W. Dziękuję za komentarze i w ramach takiego podziękowania Wam, no i też jakby taką rocznicę, pierwszą rocznicę kanału, mamy sobie tutaj zdjęcie tej kluchy hodowli w ramce. Z tych samic, które tutaj były w ogóle, już ich tutaj nie ma wcale i one zostały, nie zostały jeszcze wszystkie sprzedane, tylko zostały one tutaj sobie wyniesione do tego pomieszczenia i tutaj na razie żyją sobie. Tutaj mamy tą właśnie samicę ze zdjęcia, tą kluchę kalifornijską, samicę z ośmioma mieszańcami srokacza niemieckiego. Tutaj mamy tą samicę kluchę też kolejną z pięcioma mieszańcami srokacza niemieckiego, a pod nią mamy samicę z ośmioma srokaczami, też również mieszańcami, a w tamtym pomieszczeniu do dzisiaj sobie siedzi samica z czystymi srokaczami, których jest tutaj dziesięć, uwaga. Zobaczymy, no niedługo je się odsadzi, jeszcze może z dwa tygodnie posiedzą razem z samicą, a potem trzeba będzie je odsadzić, bo samica taka umęczona jest, biedna. Niestety, przez tą szarańczę małą. U kur się nic nie zmieniło. Standardowo kurak sobie chodzi z kurami. Jedynie co to się zmieniła trochę sceneria, bo, ostat-, bo od ostatniego filmu po prostu był śnieg, a śniegu nie ma. Ale może jeszcze przyjdzie śnieg, kto wie. Na razie jest mróz, jest minus trzy aktualnie, bo patrzyłem zanim poszedłem film nagrywać. A u samcy zmieniło się też również trochę, bo został sprzedany mały srokacz. Duży srokacz został przesadzony z tej klatki, gdzie sobie żyje teraz samiec kalifornijski. Tak się on tutaj prezentuje. Od ostatniego filmu został w ogóle oswojony ten samiec, więc daj się pogłaskać. No nie uciekaj, nie uciekaj. Tak się on tutaj prezentuje. A pod, y, pod tym samcem srokaczem został przesadzony samiec belgijski, ten mały samiec. Y, tutaj, gdzie mieszkał sobie ten mały srokacz. Mały srokacz został sprzedany. Także, y, no, tak się na razie prezentuje układ samców. Aktualnie szukamy do tego małego samca jakiejś samicy. Także to było na tyle w tym filmie. Zachęcam do subskrypcji na kanale. Jeszcze raz dziękuję za komentarze w ogóle pod tym filmem z roku kanału. Także do następnego filmu.